Każde spotkanie coś człowiekowi daje. Czy to jest spotkanie z dziećmi przedszkolnymi, a już takie też miałem. Z więźniami w więzieniu też miałem. Czy w klubie, czy w bibliotece. Każde spotkanie coś daje. A dzisiaj, ja to szczerze tu powiedziałem, taka jakaś była wyjątkowa empatia między nami. Wyczuwaliśmy się, że w zasadzie zadawali mi wszyscy Państwo takie pytania, co do których ja też już właściwie, ja byłem przygotowany na takie pytania. No, nie mogłem powiedzieć o wszystkim, bo by się to wszystko bardzo, ale to bardzo wydłużyło. Ale ja nie bez kozery powiedziałem, wyjąłeś mi to z ust, czy wyjął mi pan to z ust, bo ja jeszcze no, o tym też mógłbym powiedzieć. No tylko nie chciałem przedłużać, ale pan mi zadał pytanie, czy pani zadała pytanie. Pod tym względem to spotkanie w Gorzowie będę długo pamiętał, bo dawno mi się nie zdarzyło tyle pytań wyprzedzających to, co ja właściwie jeszcze w głowie miałem i co bym prędzej czy później powiedział, jeśli by tylko czasu starczyło.
Dzisiaj rozpoczynamy piąty Lubuski Festiwal Słowa Warto czytać nad Wartą. Do tej pory był to festiwal pod tytułem Warto czytać nad Wartą, ale 3 lata pracowaliśmy nad rozszerzeniem tego tytułu właśnie o to sformułowanie Lubuski Festiwal Słowa, a to dlatego, że jego zasięg, jego oddziaływanie i też renoma gości, którzy do nas przyjeżdżają, powoduje to, że zasięg tego festiwalu jest już ogólnowojewódzki. I też jakby pokazujemy, że no, w Gorzowie jest, przez Gorzów płynie jeszcze jedna rzeka w województwie lubuskim, nie tylko Odra, ale też i Warta. Dzisiaj gościmy w naszej sali, która pęka w szwach, pana profesora Jana Miodka. W sobotę dalsza część festiwalu ze znanymi autorami i aktorami, między innymi Andrzej Ferenc, między innymi autorka znanego bestselleru w tej chwili książki, która jest rozchwytywana w Polsce, Chłopki, opowieść o naszych babkach. Będziemy czytać, będziemy rozmawiać z autorami i będziemy też troszeczkę słuchać muzyki.